Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Słuchajcie, taki krótki filmiczek, może nie będzie krótki, ale treściwy. Przyszła paczuszka. O, taka. Paczka od widza. No, jak go spotkamy, to zabijemy.
Powiesimy.
Powiesimy za cojones. No ale trzeba zobaczyć, co w tej paczce jest. Także, jak widzicie, jeszcze plomby są. Troszeczkę taśmowana. Nie żałowało taśmy.
Ale ciężka.
Dobra, otwieraj.
Czyni pan na swą powinność.
Tylko sobie palca nie przetnij.
W tą stronę jest.
Rżnij! Ale poszła po skosie.
Cicho tam. Więcej też mi nie trzeba, nie było można wziąć.
Aha. Trzeba naostrzyć noże.
No najpierw to trzeba umieć ciąć.
No tam przetnij.
Już sobie. O matko.
O, znowu gazetki do czytania. Zaraz sobie palce utnie.
Nic sobie nie utnę. Uwaga.
Makulatura. Dawaj na podłogę. <laughs>
Mąż posprząta.
A w życiu. Co będę sprzątał? Zachce mi się siusiusiu, to będę miał już gazetki. <laughs>
Dobra. A więc tak. To jest dla Radka.
Co to jest?
No to jest taki, no...
Hamburger?
Taki hamburger.
Stój, nie ruszaj się.
Taki hamburgerek dostałeś.
A może byś tak nie ruszała?
Nie rozumiem.
To jadalne? Tofi. Tam jest napisane.
To troli.
Pokaż.
Burger.
No ale burger XXL.
Taki wypas.
Ja pierniczę.
No musi być to chyba jadalne. <laughs> Chyba że postawić sobie tylko biurka. Wow.
Lentilki. Pierwsze słyszę. To nie widziałem takiego czegoś.
Coś mi ktoś mówił o tym, że to jest chyba takie jakby strzałowe.
No nie mów, że będziemy strzelać.
Co to jest? Czekolada jakaś, a czekaj. Dame. Dawaj. A same słodkości. Nie wiem, kluczyków do nowego samochodu nie ma.
Nie.
To są jakieś pianki. Czy co? Twarde?
No.
To nie pianki. Sup. Red Bar.
Super, super source.
Co to jest? To jest koronawirus. Tak wygląda.
Nie wiem, co trzeba spróbować.
To jakieś żelki. Pewnie. To nie są gumy?
Chyba tak. To są... Coś takiego jest. Nie wiem.
No to zobacz, przeczytaj.
Witamin jakiś 6, coś. Poczekaj sobie. Coś takiego jak wiesz, jak te mamby pewno.
Nie ma polskiego?
Nie widzę tej.
Dużo z dawką witaminy C. Nie co napisano.
Zdrowe. Tutaj mamy
No, matka będzie mnie z Grześkami zdradzała.
Grzesie. To są 4.
Aż 4 Grześków, kurde.
Ja lubię Grzesie.
Na pewno nie paczka od Grzesia.
O.
Coconut.
Coś.
Fajne wafelki.
No.
Czekolada.
Dwie czekoladki.
No i...
Już. I tutaj.
Ach, przyklejone aż było. To jest bomba, nie otwieraj.
Wybaczcie mi
To jest bomba.
Możliwe.
No i noża nie znajdzie teraz. Grześki przysypały. Sorry za burdel na biurku, ale...
Ja tam się posprzątałem się. Ale zapaczkowane.
No i zaraz wybuchnie.
Nie wiem, czy papierem toaletowym. <laughs>
Spoko, przyda się.
Rozumiem?
Patrzcie, niezdarność.
Się czepiasz. Jak nie zdarniesz?
O jest.
Ty no, matko, bo...
Normalnie bomba, kurde. Zapakowane jak kurna nitrogliceryna.
O, tak.
O tak. Mama już zadowolona.
Następnym razem proszę tak nie pakować, bo ja nie mam cierpliwości.
Następnym razem to się przejedziemy osobiście, kurna, pod adres i kurna zrobimy mu łomot.
Czekaj, pokażę.
Adres mamy. Na paczce. Matka byś pokazała, co to jest, a nie tak.
Moment, jeszcze tu druga ten.
Druga bomba.
Aż mi gdzieś poszło będzie. A to jest inne. Będzie bijatyka, którą chyba kupić.
No ja to sobie biorę tą kobietę.
Albo nie będzie, bo ja wezmę dwa. <laughs>
Nie mam mowy. Ja tu widzę, jakąś pani jest na tym.
Moment.
Oj, oj. Oj, oj.
Specjalnie tak zakleił, żeby nic mi nie, wiesz, nie wypili tego, nie?
To jest jakaś babka. Z lokami.
No dobra, więc tak, pierwszy piwko.
Czekaj. Skąd wiesz, że to piwo?
No to czuję.
<laughs> Przez puszkę matka czuje. Ile to ma procent? 9,8.
No.
To piwo. To jest lotnik? Pokaż. Kurde. Nie, DJ. Kurna, słuchawki ma jakieś.
I to drugie to jest.
Jak ci sprzedali te piwo, to ja nie wiem.
Poprosił kogoś w sklepie. <laughs>
Także dziękujemy za paczuszkę.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Wiecie, kolejne słodkości na miesiąc przed live'ami.
Najbardziej mnie interesuje to, <laughs> czy to jest jadalne.
Ten Burger King. A nie ma tam jakiejś etykiety?
Jest, no ale tu wiesz, to nie jest
Why?
po naszemu.
Nie po polskiemu. Poka ten Burger Kinga.
Chyba że ja nie widzę.
Nie wiem, po holendersku, kuźwa. Nie potrafię. Made in Germany.
Po holendersku ma na imię Germany. <laughs> Dobre, dobre.
To są żelki, tak widać, że tu są jakby takie żelki. Czy jadalne.
Obadamy to. Sprawdzimy. No, więc patrzę.
To będziesz testowała.
Tak będę to dzisiaj testowała.
Także serdecznie dziękujemy za paczuszkę. Puste. I prosimy więcej nie wysyłać. Zmienimy adres.
Grozi to fochem.
Tak, grozi to banem, fochem i innymi jeszcze konsekwencjami. Także jeszcze raz dziękujemy za paczuszkę. Bardzo miło, że dana osoba coś wysłała, pamiętała, ale już naprawdę to już jest druga paczka od tej osoby.
Pamięta.
I chcemy, żeby po prostu ta osoba już zaprzestała takich paczek.
Do dwóch razy sztuka, do trzeciej to już jest
Trzecia to już karygodnie, to już grozi konsekwencjami złamania nogi i czegoś jeszcze innego.
trzeciej nogi.
Ręki nie, bo musi z nami ta osoba grać, ale no, nogi możemy mu połamać.
<laughs> Ale tak szczerze, to bardzo, bardzo dziękujemy.
I tu mamy kilka nowości, których jeszcze nie znamy, kurde.
Ojej.
Naprawdę.
Tego to byśmy to wiesz.
Ciekawe, co to jest, to frutti gumy czy co?
Ale co? No zobaczymy, zobaczymy, co to jest.
Dobra.
Wszystko sprawdzimy.
Się żegnamy jak w familiadzie. Trzymajcie się.
Pa, pa.
Pa, pa.